Wydarzenia związane z obchodami czterdziestej rocznicy śmierci błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki zdominowały miniony tydzień w województwie kujawsko-pomorskim. O tym, w jaki sposób wspominano duchownego, powiemy w magazynie Kujawsko-Pomorskim. Marta Nowicka-Bujak, zapraszam. czterdzieści lat po uprowadzeniu księdza Jerzego Popiełuszki na Kujawach i Pomorzu zorganizowano rocznicowe uroczystości. Procesje, msze święte, oratoria i koncerty odbyły się we Włocławku, Bydgoszczy, Toruniu i Górsku. To właśnie tutaj dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku w drodze powrotnej do Warszawy w Górsku samochód, którym jechał ksiądz Popiełuszko, zatrzymało trzech funkcjonariuszy czwartego Departamentu M S W. Błogosławiony został w sposób brutalny i bestialski zamordowany przez komunistycznych oprawców, którzy znęcali się nad nim przez wiele godzin. Cztery dekady po tych tragicznych wydarzeniach pamięć o duchownym wciąż trwa.
To, co mówił, rzeczywiście ludziom dawało nową perspektywę w tej, tej sytuacji, jakiej, jakiej właśnie to się, ludzie się znaleźli. I w tym znaczeniu to był właściwie jeden z wielu, a jednocześnie w tym miejscu i w połączeniu jeszcze z innymi działaniami bardzo praktycznymi, typu właśnie opieka nad internowanymi, uczestnictwo w, w rozprawach, pomoc rodzinom. To wszystko to jakby dawało ludziom inne spojrzenie, tak, dające nadzieję, o tak bym to powiedział, i moc.
Ciało duchownego wyłowiono trzydziestego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku przy tamie we Włocławku.
To jest straszne, co oni pokazywali, w jakim stanie on był. No, to trzeba być nie człowiekiem, żeby tak drugiego człowieka potraktować, tak? No, straszne, no. Cały czas jesteśmy wzruszeni i żal nam go bardzo.
Niezwykła brutalność zabójstwa spowodowała, że ksiądz Popiełuszko urósł do rangi symbolu dławienia Kościoła przez władze komunistyczne. Pogrzeb duchownego trzeciego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku stał się wielką demonstracją polityczną, społeczną, antyrządową i antykomunistyczną.
Śmierć księdza wywołała ogromny wstrząs. Ten wstrząs potem owocował także Pewną zmianą spojrzenia dużej części społeczeństwa na system komunistyczny, na to, co się w Polsce dzieje. Mówiąc wprost, wielu, wielu Polaków powiedziało tak, no mogę im, w znaczeniu komunistom, wybaczyć bardzo wiele, ale to, że już podnieśli rękę na, na księdza, na kapłana, to już, to już przesadzili, to już jest zbrodnia trudna do wybaczenia.
Uroczyste obchody czterdziestej rocznicy śmierci błogosławionego zainaugurowano we Włocławku. Z sanktuarium męczeństwa przed krzyż na Zaporze przeszła uroczysta procesja. Udział w niej wzięli duchowni, przedstawiciele Solidarności, władze miasta i województwa oraz mieszkańcy regionu, dla których przesłanie błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki jest wciąż aktualne.
Ksiądz niewinny. On tylko nauczał. Ludzie lgnęli, bo on prostym językiem przekazywał tą naszą wiarę. Mówił, najważniejsze jego hasło to było zło dobrem zwycięża. I to było dla nas to takie w tym czasie bardzo ważne, bo tyle zła się działo naokoło i żebyśmy my nie zionęli tą nienawiścią do drugiego człowieka, to on, to, to była jego nauka i dlatego ludzie lgnęli do, do właśnie księdza Popiełuszka, a później jak już dowiedzieliśmy, że on zniknął, to my wiedziemy, wiedzieliśmy już, że, że oni z, załatwili go. No, no oni, no komuniści, co rządzili w Polsce.
Był patriotą, był no, przykładem dla tych, na te dzisiejsze czasy jest aktualny. Także no, tymi śladami księdza Popiełuszki.
Główne uroczystości odbyły się w Górsku. W kościele odprawiono uroczystą mszę świętą, następnie procesja przeszła na miejsce porwania w okolice symbolicznego krzyża, gdzie odbył się koncert poświęcony pamięci błogosławionego. Na widowisko muzyczne złożyły się pieśni i piosenki, które w trudnych czasach czterdzieści lat temu dodawały Polakom otuchy. Wystąpili aktorzy polskich scen i znani artyści estradowi oraz chór i muzycy.
Jezu, ufam tylko Tobie w Twoich ranach. Moje zdrowie. Jezu, ufam tylko Tobie w moich ranach. Twoje zdrowie do Ciebie należę, od Ciebie zależę.
Tobie ufam, Tobie wierzę. Do Ciebie. Niech się ziści, niechaj się wola Twoja stanie, ale zbaw mnie od nienawiści. Ocal mnie od pogardy, Panie.
Prawda zawsze ludzi jednoczy i zespala.
Ksiądz Jerzy Popiełuszko w wygłaszanych przez siebie homiliach mówił o wolności i sprawiedliwości. Protestował przeciwko aktom bezprawia i przemocy P R L-owskich władz. Wkrótce stał się obiektem szykan i nagonki prowadzonej przez policję polityczną. Do dzisiaj pozostaje symbolem walki o wolność i wzorem do naśladowania.
My wydaliśmy komiks o życiu księdza Jerzego i proszę mi wierzyć, z bardzo wielu postaci związanych z naszym regionem, ksiądz Jerzy jest czytany przez młodych ludzi najchętniej. Oni są wręcz zszokowani, jak to jest możliwe, że to tu właśnie na tej ziemi rozegrał się ten dramat, ale jak wczytują się dlaczego i poznają księdza Jerzego bliżej, no są w nim po prostu zafascynowani. Więc jest to przyszłość dla młodego pokolenia, która przecież szuka wciąż wartości. Wszyscy, znaczy wielu narzeka na młodych ludzi, że żyją tylko w, w świecie wirtualnym, w komórkach. To nie jest prawda. To raczej my powinniśmy dorośli bić się w serce, że nie potrafimy nawiązać relacji z młodymi ludźmi. Myślę, że ksiądz Jerzy to potrafi, pomimo tego, że już go nie ma. Więc ta ziemia uświęcona ma krwią księdza Jerzego. My tu mieszkający mamy szczególne prawo, ale też przywilej i obowiązek kultywować tę pamięć. I to nie jest moim zdaniem przypadek, że to właśnie tutaj został porwany, zamordowany. Jego ostatnia droga wiodła, wiodła od Bydgoszczy przez Górsk, Toruń, Włocławek. No jest to wymiar jakiejś symboliki, no bardzo ważny dla naszego województwa.
W Toruniu uroczystości z okazji czterdziestej rocznicy męczeńskiej śmierci duchownego odbyły się pod pomnikiem przedstawiającym postać błogosławionego. Upamiętnienie postaci księdza Jerzego oraz omówienie działalności środowisk i działaczy opozycji antykomunistycznej były tematami poruszonymi podczas ogólnopolskiej konferencji naukowej, będącej częścią obchodów czterdziestej rocznicy śmierci kapelana Solidarności. Mimo upływu czasu wciąż jeszcze jest wiele niewiadomych.
Mimo że upłynęło od Śmierci męczeńskiej księdza Jerzego Popiełuszki już tak wiele lat. Ciągle nie znamy właściwego, prawdziwego przebiegu ostatnich chwil, ostatnich dni, samego, samej działalności funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, jak również być może i osób trzecich. Także przecież nie znamy dokumentacji, całej dokumentacji. Jako badacze historii najnowszej jesteśmy przekonani, że wiele materiałów, wiele spraw było przekazywanych chociażby także innym instancjom. Mówię tu o instancjach partyjnych, mówię o instancjach zagranicznych, nie tylko sowieckich, ale także może i czechosłowackich, czy też na przykład niemieckich, czy bułgarskich. Nie wiemy, co na ten temat wie chociażby wywiad amerykański. Ponadto no, też wiele nieścisłości budzi sam przebieg chociażby tych, nie mówię tutaj o procesach, ale tych oględzinach medycznych, prawda, które dokonywały się w Białymstoku. Też do końca nie wiemy, na ile one były wiarygodne, na ile prawdziwe. Wszystko było robione w pośpiechu i z wielką jakąś taką, powiedzmy, presją także i, i społeczną. Także jest wiele niedomówień i o tym zarówno mówią historycy, o tym mówią także działacze Solidarności, którzy no, od dłuższego czasu patronują, tak można powiedzieć, całej sprawie odkrywania tych tajemnic śmierci księdza Jerzego Popiełuszki Błogosławionego, ale także i pamiętam chociażby moje rozmowy z wieloma hierarchami kościelnymi, którzy również poddawali wątpliwość te pewne także działania.
W Parku Pamięci przy ulicy Uniwersyteckiej w Toruniu można oglądać wystawę Instytutu Pamięci Narodowej. Zdawało się im, że go unicestwili, a to on przeszedł do nieśmiertelności. Grażyna Ruta-Balińska, nauczycielka i bibliotekarka z Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej w Bydgoszczy, została tegorocznym kujawsko-pomorskim liderem edukacji. Nagroda tym bardziej cieszy, że jej praca różni się od standardowej pracy szkolnego pedagoga.
Ja się bardzo cieszę z tego tytułu, tym bardziej, że po raz pierwszy tak naprawdę w historii tej nagrody głównym laureatem został nauczyciel bibliotekarz. I tak myślę, że dla całego środowiska nauczycieli bibliotekarzy jest to taki ważny sygnał, że nasza praca, choć jest taka troszeczkę inna niż praca innych nauczycieli, ale jest równie ważna i wartościowa. Też się bardzo cieszę, że moja praca, która jest połączeniem tak naprawdę pracy takiej stricte bibliotekarskiej i pracy edukacyjnej, została zauważona i doceniona w tak wyjątkowy sposób.
Pedagog to zawód nie dla każdego. Trzeba go kochać, identyfikować się z nim, potrafić być mistrzem i autorytetem, umieć wspierać młodych ludzi w ich poszukiwaniach i dążeniach. Wielu nauczycieli podkreśla, że to pasja, a nie praca.
No na pewno trzeba kochać to, co się robi.
I traktować to jako pasję. No, tak jak powiedziałam, ponad trzydzieści lat pracy, no to już jest dorobek. Myślę, że ta nagroda to już takie zwieńczenie przedemeryturalne, ale no, bardzo się z niej cieszę. Jest to na pewno sukces w ogóle całego grona naszego, ponieważ no wiadomo, że sam nauczyciel wielu działań nie podejmuje tylko we współpracy, prawda? Także no, odbieram to jako sukces nie tylko swój, ale również swoich koleżanek i kolegów.
Praca pedagoga w obecnych czasach niesie ze sobą wiele wyzwań, przede wszystkim konieczność ciągłego doszkalania.
Nauczyciela wymaga ciągłego dążenia do doskonalenia. Trzeba dorównać kroku współczesnym tendencjom. Ja akurat reprezentuję branżę medyczną, zawodową, gdzie przygotowujemy słuchaczy do bardzo odpowiedzialnych, trudnych zawodów, do pracy z człowiekiem chorym, do pracy z dzieckiem, tak jak na przykład opiekunów medycznych kształcimy, terapeutów zajęciowych, kształcimy opiekunki dziecięce czy techników elektroradiologów, ale również i techników sterylizacji medycznej, w tym również techników usług kosmetycznych. Dlatego też w obszarze zdrowia, gdzie zachodzą duże przemiany, jeżeli chodzi o przemiany w medycynie, w pielęgniarstwie, w opiece nad człowiekiem chorym, nad dzieckiem, trzeba dorównać kroku.
Ja bym proponował jeszcze wyjaśnić w ogóle w wychowaniu fizycznym, że patrzmy na to nie jako tylko magister od fikołków, ale tutaj chodzi o odżywianie, chodzi o zdrowy styl życia, chodzi o ruch, tak, no i propagowanie tego, także namawiam do tego i zachęcam.
Oprócz kujawsko-pomorskiego lidera edukacji nagrody otrzymało także dwudziestu ośmiu pedagogów pracujących w placówkach oświatowych podległych samorządowi województwa, a więc ośrodkach szkolno-wychowawczych czy szkołach dla dzieci długo przebywających w szpitalach.
Praca nauczyciela chyba w ogóle nie jest pracą lekką, ale jest nie tylko zawodem, ale też misją i pasją. I my to chyba w pracy z dziećmi przewlekle chorymi szczególnie dostrzegamy i szczególnie realizujemy.
Raz do roku Marszałkowska Administracja Województwa ogłasza konkurs Kujawsko-Pomorski Lider Edukacji, w ramach którego honoruje najbardziej twórczych i zaangażowanych nauczycieli.
Praca kapituły to jest naprawdę ciężkie zadanie, bo te wszystkie wnioski są bardzo obszerne. Osoby, które zostały zgłoszone do Nagrody Lidera, mają niesamowicie dużo osiągnięć. Są to osoby kreatywne, są osoby zaangażowane w pracę z młodzieżą i wybór tego, wybór tych wyróżnionych i wybór samego lidera to jest no, niezwykle trudne zadanie.
Kandydatury do konkursu Kujawsko-Pomorski Lider Edukacji zgłaszały organy prowadzące placówki oświatowe, związki zawodowe oraz organizacje pozarządowe.
Marszałek Piotr Całbecki i radny województwa Paweł Zgórzyński spotkali się z organizatorami i laureatami dożynkowych konkursów, aby podsumować tegoroczne dożynki wojewódzkie, które odbyły się dwudziestego piątego sierpnia w Grudziądzu. Spotkanie w Pałacu Dąbskich w Toruniu było okazją do wyrażenia wdzięczności za wspólne kultywowanie tradycji i umacnianie regionalnej wspólnoty.
Ani dzielić, ani nie doceniać. Dlatego dziś rewanżujemy się rolnikom za po pierwsze zorganizowanie wspaniałych, naprawdę wspaniałych dożynek w Grudziądzu, współorganizację tych dożynek, a my odwdzięczamy się tym, co my mamy najlepszego, bo przyjmujemy właśnie wszystkich, którzy angażowali się, nie tylko rolników, ale również samorządowców, inne organizacje, inne instytucje, w organizację dożynek, tym, co mamy najpiękniejszego, czyli spotkaniem w sali weneckiej.
Był to czas radości, okres celebracji naszej lokalnej tożsamości, a przede wszystkim sposobność do prezentacji piękna tradycji i kultury kujawsko-pomorskiej wsi.
Przede wszystkim są dla ludzi i dzięki nim również są robione. Tak, to jest uroczystość, która jest organizowana dla społeczności wiejskiej, ponieważ oni wykonują tą ogromną pracę, z której zarówno mieszkańcy wsi, jak i mieszkańcy miasta korzystamy, tak? Czyli wszystkie plony są zbierane na wsi, my, my z tego, my z tego korzystamy.
Wydarzenia dożynkowe w Grudziądzu zorganizowały wspólnie samorząd województwa i diecezja toruńska oraz samorządy Grudziądza, powiatu grudziądzkiego i gminy wiejskiej Grudziądz.
Bardzo fajne wydarzenie, po raz pierwszy organizowane w naszym mieście. Bardzo pozytywny odbiór mieszkańców, jak i wszystkich, którzy przyjechali na, na właśnie na dożynki. Myślę, że wszyscy byliśmy dumni, że takie wydarzenie mogło odbyć się w Grudziądzu, w bardzo charakterystycznym miejscu na naszych błoniach nadwiślańskich, na błoniach, które otoczone są pięknymi spichlerzami. Przecież spichlerze to magazyny zbożowe, więc myślę, że to się świetnie komponowało, była świetna atmosfera, pogoda również dopisywała, więc bardzo dziękuję marszałkowi, że udało się to wydarzenie właśnie zorganizować w Grudziądzu.
Podczas spotkania marszałek Piotr Całbecki przekazał podziękowania współorganizatorom, starostom dożynkowym oraz laureatom konkursów. Po kilkunastu latach przerwy znowu do Ciechocinka dojedziemy pociągiem. Władze miasta wraz z Urzędem Marszałkowskim i P K P P L K podpisały porozumienie przywracające połączenie pasażerskie między Aleksandrowem Kujawskim i Ciechocinkiem.
Liczymy oczywiście na ruch, na pasażerów przyjeżdżających do uzdrowiska, ale wiem, że jednak największe potoki będą budować po prostu mieszkańcy, którzy I będą dojeżdżać do pracy, do szkół w komfortowych warunkach. <clears throat> Myślę, że uda się nam również tak synchronizować te połączenia, aby obsługiwały nie tylko ten krótki odcinek między Aleksandrowem a Ciechocinkiem, ale również bezpośrednio będzie można dojechać do Torunia bądź do Bydgoszczy.
P K P P L K zobowiązała się przeprowadzić prace projektowe i budowlane na linii numer dwieście czterdzieści pięć, które umożliwią powrót pociągów.
Linia dwieście czterdzieści pięć między Aleksandrowem Kujawskim a Ciechocinkiem jest obecnie nieprzejezdna, obowiązuje na niej prędkość zero kilometrów na godzinę. Naszym celem na przyszły rok jest przywrócenie tej linii do eksploatacji, docelowo z prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę. W tym celu wykonamy prace obejmujące roboty w nawierzchni torowej, na przejazdach kolejowych, w sieci trakcyjnej, w urządzeniach sterowania kolejowego. To wszystko, co jest ważne dla sprawnego i bezpiecznego ruchu kolejowego, ale przede wszystkim wykonamy także pracę w infrastrukturze pasażerskiej, tak żeby ta podróż była nie tylko bezpieczna i szybka, ale także dla pasażerów komfortowa i dostępna dla osób o ograniczonej możliwości poruszania się.
Pociągi wrócą wraz z wejściem w życie nowego rozkładu jazdy od czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do Ciechocinka będzie kursować osiem pociągów dziennie przez pięć lat, tak zapewnia Urząd Marszałkowski.
My zobowiązujemy się do przywrócenia połączeń, czyli ośmiu par połączeń. P K P remontuje linię, a my w tym porozumieniu przy-, zobowiązujemy się do tego, że wrócą tam pociągi.
Miasto przeprowadzi kluczowe prace dotyczące infrastruktury miejskiej, które zapewnią wygodny dostęp do kolei. Zabiega także o remont dworca.
Z kamieniem milowym było to, żeby połączenia zostały uruchomione i wtedy daje tam, nam to taką możliwość, żeby wystąpić do właściciela, aby ten dworzec wyremontował. Wiemy, że wcześniej były takie deklaracje użytkowników obecnych dworca. Ten dworzec jest wynajmowany i śmiem założyć, że przynosi dochody. W związku z powyższym uważam, że należałoby wspólnie, tak jak udało nam się przywrócić połączenia od grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, żeby ten dworzec też wyremontować. On jest zabytkiem, jest perełką też naszego uzdrowiska, leży w centrum uzdrowiska, więc fajnie by było, żeby też to zostało gdzieś sfinalizowane, ale ja zawsze powtarzałem, idźmy małymi kroczkami. Najważniejsze, że ten pociąg wróci i teraz możemy iść dalej.
Szacowana wartość prac to dwadzieścia cztery i pół miliona złotych. Jak informuje P K P P L K, finansowanie zaplanowane jest ze środków budżetu państwa.
Marszałkowskie nagrody za najwyższą frekwencję i najlepsze kampanie zachęcające do udziału w czerwcowych wyborach do Parlamentu Europejskiego wręczono podczas gali w toruńskich Jordankach. Wyróżnienia odebrali przedstawiciele samorządów, jednostek O S P i kół gospodyń wiejskich.
Przygotowaliśmy taki filmik vintage, w stylu vintage, który, w którym nas w ogóle nie słychać, natomiast pojawiają się hasła, pojawiają się dzieciaczki, babcie, rodzice. Taka, taki wielopokoleniowy przekaz z hasłami, że warto iść na te wybory, że każdy głos ma znaczenie, żeby po prostu nic, nic o nas bez nas, na tej zasadzie.
W tym filmie było dużo słów kluczowych: waleczność, braterstwo, wspólna Europa, coś, co łączy straż i myślę powinno łączyć wspólną naszą Europę.
Nagrody dostają w, uroczy-, w czasie dużej uroczystości, takiej gali z pełnym koncertem, więc jest i uczta dla ducha, i uczta dla ciała oraz nagroda finansowa, taka niebagatelna. Więc my się, wydaje mi się, że to też jest nagroda dla tych, którym się chce, bo było nie było, takie kampanie kosztują czas, y, zaangażowanie, pomysł, więc ktoś odrywa się od tego i warto go za to nagrodzić. I jesteśmy zadowoleni, że to się nam udało i że tak ładnie nam się koła gospodyń, sołectwa i O S P włączyły w to.
Frekwencja była bardzo wysoka, bo pięćdziesiąt trzy procent, ale to także za sprawą mieszkańców Ciechocinka i kuracjuszy, bo oni także w, przebywają w naszych sanatoriach, a jest ich spora grupa, bo ponad pięć tysięcy trzysta osób, tyle mamy miejsc w naszym uzdrowisku. Ale Ciechocinek, czy to wybory samorządowe, czy to w, do parlamentu, czy do Europarlamentu, to ta frekwencja zawsze była na takim poziomie akceptowalnym, ponad średnią województwa i to nas cieszy, że mieszkańcy realizują ten swój obowiązek wyrażenia swojej opinii, za jaką partią, za jakim ugrupowaniem, a czasem za jaką osobą optują. To też ważne, żeby decydować, a nie później narzekać na to, że się tego głosu nie oddało.
Nasi mieszkańcy rozumieją, jak ważne jest nasze uczestnictwo w Unii Europejskiej. I myślę, że rozumieją to przez również środki, które docierają do nas i środki, które inwestujemy w miasto.
Toruń otrzyma sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, pozostałe samorządy nagrody w wysokości siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Nagrody w wysokości dziesięciu tysięcy złotych, każda za najciekawsze, najbardziej oryginalne i najbardziej nośne kampanie trafiły do strażaków ochotników i kół gospodyń wiejskich.
To już wszystkie informacje w tym wydaniu magazynu. Na kolejny zapraszam jak zwykle za tydzień. Do zobaczenia.